Dzień dobry, drogie panie. Witam się z Wami po dość długiej, niestety, przerwie. Od razu mówię, ta przerwa w ogóle nie była planowana i tak naprawdę przyszła z zaskoczenia. Zaczęło się od remontu łazienki, w którym po prostu wszystko w tym remoncie poszło nie tak, co mogło pójść nie tak. Do tej pory remont jest nieskończony, pomimo że miał trwać nawet nie tydzień. Się mówi, życie się zadziało, no ale niestety, no tak czasem bywa. A jak remont w takim małym mieszkaniu, to nie ma zbyt dobrych warunków do po prostu do zamawiania paczek. Zresztą do tej pory ja czuję, jak ten cały kurz po prostu siedzi w mieszkaniu. Dziękuję bardzo dziewczyny, że pisałyście, martwiłyście się trochę, co się dzieje. Za półtora tygodnia lecimy na wakacje, więc jeszcze teraz jest taka, wiecie, teraz jest jeszcze taka nagonka, żeby wszystko pozałatwiać, co trzeba. Także dzieje się, dziewczyny, ale wracam do Was. Na razie z mniejszą częstotliwością. Myślę, że póki nie nazbieram materiału, bo nie mam nagrane totalnie nic. To jest pierwszy filmik, który nagrywam i może uda mi się dzisiaj nagrać drugi, więc na razie będą pojawiać się filmy, myślę, że raz w tygodniu w soboty po prostu, kiedy większość z Was ma po prostu wolne i ma czas, żeby sobie pooglądać. Ale powoli, powoli myślę, że będziemy zwiększać tą częstotliwość, o ile w tych sklepach pojawi się coś ciekawego, bo na razie jest lipa. Ale tak, myślę, że nagram też jakiegoś vloga, żeby Wam poopowiadać, co u mnie i tak dalej. Zrobiłam sobie rzęsy stricte, myślę, pod urlop, nie wiem, czy będę... Wczoraj byłam na uzupełnieniu, bo praktycznie już od 3 tygodni noszę sztuczne rzęsy. Więc one teraz się dzisiaj wydają takie wachlarzykowate, takie mocniejsze, natomiast wiecie, po tygodniu, jak już trochę tych kępek wypadnie, to one będą bardziej naturalne. Ja zawsze wolę robić gęściej na początku, żeby po tygodniu, po dwóch nadal był fajny efekt. Także tak. No i pierwszy raz widzicie mnie w blond włosach. Prawda, ja w tych blond włosach chodzę już bardzo długo. Jak widzicie, odrost mam okropny. W przyszłym tygodniu idę na kolor, idę na zrobienie odrostu i też chcę jeszcze zmienić odcień tego blondu, bo to nie jest do końca blond, który mi się podoba i który mi odpowiada. Natomiast przefantastycznie czuję się w blondzie, dużo lepiej niż w ciemniejszych włosach. Także na pewno blond póki co zostaje ze mną, tylko nie do końca jeszcze ten odcień blondu, który mam w tym momencie.
Ale powiem Wam, że bardzo mi Was brakowało, bo nie miał mi po prostu kto doradzać. I zanim przejdę, dziewczyny, do haulu lumpeksowego, to mam jeansy z H&M i zastanawiam się, co o nich myślicie. Mają cudowny materiał, to jest taki mięciutki, fajny dżinsik, idealny, myślę, że może nie na upały, ale na taką wiosenno-letnią pogodę, gdzie nie jest jeszcze tak bardzo duszno, myślę, że będą ok. Zaraz Wam je pokazuję. Ja je mam w rozmiarze 40 i bardzo bym chciała usłyszeć Waszą opinię na ten temat, ponieważ mi w tym momencie nie brakuje jeansów, ale zawsze tak jest, że jak czegoś nie potrzebujecie, to nagle jest wybór, a jak coś jest potrzebne, to nigdy tego nie ma. Jeansy, szeroka nogawka, dobrze widać. Ubrałam od razu buty, żeby było widać, jakby się to prezentowało całkowicie. One mają tutaj taki paseczek, że można się związać. Delikatnie robią camel toe, ale myślę, że to kwestia tego, że ja je wysoko podciągnęłam, a jak one się trochę stąpią, bo teraz rozmiar jest idealny, idealnie dopasowany, ale jakby one się delikatnie naciągnęły, to one mi troszkę spłyną w dół i myślę, że wtedy nie będą robić camel toe. No, szerokie nogawki, tak wygląda tył. Jedyne, co mnie przeraża w tych spodniach, to cena, bo ich normalna cena to jest 165 zł. Ja je zamówiłam z jakimś rabatem w aplikacji minus 15, więc wyszły mnie 140. Jak ze spodnie sporo i nie sporo, są droższe i są tańsze, natomiast rzeczywiście powiem Wam szczerze, że wszystko mi się w nich podoba. Po kolor, po długość nogawek, po właśnie jak leżą tutaj w talii, także naprawdę mi się podobają. Jedyne co, no to tutaj jakieś takie... Ja nie do końca lubię takie przebarwienia, jak są na tych kolorach, ale dobra, no taki kolor wybrałam, ten mi się podobał najbardziej z nich wszystkich. Chętnie się, dziewczyny, dowiem, co myślicie o tych spodniach. Bardzo Wam polecam, jeśli szukałyście. Ja właśnie mam dwie pary spodni, które będę Wam pokazywać z szerszą nogawką, więc tak naprawdę nie są mi one teraz do końca potrzebne, ale tak mi się podobają, jak leżą. Więc tutaj chciałabym serio usłyszeć Waszą opinię na temat tych spodni. Czy leżą dobrze? Czy leżą naprawdę super, tak jak mi się wydaje? Czy jednak bez szału i żeby ich sobie nie zostawiać? I teraz tak, rzeczy z lumpa mam naprawdę sporo. Za całe zakupy wydałam 60 zł, byłam w najtańszy dzień. Zacznę od rzeczy, która nie jest dla mnie, jest dla mojej mamy. Bardziej wiecie co, na strój kąpielowy do Turcji. O właśnie, wyprałam sobie z naklejką i mi tutaj nie zeszło, ale to się ogarnie. Taka chusta, wiecie, żeby sobie przewiązać strój, ładny kolor, taki turkusowy. On ma delikatne cyrkonie. W jednym miejscu był delikatnie zaciągnięty, ale myślę, że Za taką cenę, ale myślę, że za taką cenę nie ma co wybrzydzać. I następną rzeczą również dla mojej mamy, oczywiście na drugiej stronie, przepiękny kolor, oczywiście, fajne rękawki tutaj z takimi ściągaczami, taki print dość ciekawy. Bluzka ma 80% wiskozy, a reszta chyba coś sztucznego, natomiast rzeczywiście jest przepiękna. No ja z chęcią zostawiłabym sobie tą bluzeczkę, ale jak widzicie, na mnie jest za szeroka, więc no u mnie nie zostanie, ale myślę, że moja mama bardzo się z tej bluzki ucieszy, na upał będzie idealna. Tutaj dorwałam taką bluzkę i mam mieszane uczucia, nie do końca uważam, że ona jest w moim stylu, natomiast bluzeczka jest przepiękna. Ma fajne paseczki, piękny kolor oczywiście, dobry materiał, nie wiem, wiskoza albo bawełna lub jakaś taka mieszanka, na pewno nie jest to sztuczny materiał. Tutaj baskinka, rękawki kończą się w łokciu i są takie bufiaste, kopertowy dekolt, także jak najbardziej. I tutaj ma jeszcze taką złotą sprzączkę. Bluza do latania z psem, przepiękny właśnie czekoladowy kolor. W ogóle ja bardzo lubię połączenie czerni z brązem. Uważam, że świetnie się to komponuje. Bluza była nowa z metką, dorwana i kosztowała mnie 5 zł. No taka do latania po domu teraz myślę, że jak najbardziej jest ok. Ona ma ściągacz, więc tak się prezentuje normalnie, ale ja lubię ją sobie, ten ściągacz podwinąć do środka. Następnie mam taką zwykłą bluzeczkę, firma Big Bok, to jest rozmiar L. Bluzka jest 100% wiskoza, jest krótsza, wymaga prasowania. Wszystkie rzeczy już wyprałam, także one mogą być delikatnie pomięte, bo nie są wyprasowane. Ona tutaj ma takie bardzo ładne guziki, fajny dekolt, ręce są bardziej przylegające i tutaj powiem Wam szczerze, że jak ją pierwszy raz mierzyłam po tym, jak ją przyniosłam z lumpa, no to wydawały mi się ciasne w rękach, natomiast teraz już jest ok, chociaż te rękawki są dość długie, no ale to delikatnie, wiecie, można sobie, myślę, że podwinąć. Do pracy myślę, że idealna, za 2 zł nie ma co wybrzydzać, a teraz na ten okres właśnie, jak się już robią powoli te upały, no to 100% wiskoza myślę, że będzie idealna. Nad tą bluzką troszkę się zastanawiam, ponieważ jest ona welurowa, więc jest ona sztuczna, więc jest ona raczej poliestrowa, sztuczna, ma fajny napis Karma, także mega mi się spodobała. Wydaje mi się, że tak puszczona nie do końca, ale włożona w dżinsy i wydaje mi się, że jakieś jasne, fajne dżinsy, jakby sobie włożyć taką bluzkę, no to wydaje mi się, że jest naprawdę ok, ale zobaczę, czy Zobaczę, czy nie będzie mi w niej za gorąco, bo jeśli się okaże, że się będę w niej po prostu pocić, a pewnie tak będzie, to myślę, że po prostu oddam ją gdzieś dalej, ale gdzieś tam wymarzyłam sobie do jasnych jeansów, że może wyglądać całkiem ok. Jeśli chodzi normalnie, ona tutaj ma takie rozcięcia, ale tak jak Wam mówię, ja bym wolała ją raczej wkładać w spodnie. Następnie znowu mamy tę firmę Big Book, rozmiar M i to jest taki krótki topik i on jest jakby taki plisowany. Jest sztuczny, ale w tej bluzce mi to aż tak nie przeszkadza, ponieważ ona jest rzeczywiście nie taka bardzo przylegająca, tylko rzeczywiście jest w niej po prostu przewiewnie. Jest to topik, więc wiecie, pachy tutaj oddychają, nigdzie mnie tak, wiecie, nie oblepia, więc wydaje mi się, że nawet pomimo tego, że to jest poliester, no to ja sobie tą bluzeczkę fajnie wystylizuję. Następnie znowu ta sama firma, aż jestem w szoku, nie zauważyłam tego wcześniej. Tym razem rozmiar XL i to jest takie body welurowe. Bardzo mi się podoba, że takie pudełkowe wycięcie. Myślę, że naprawdę dobrze działa to na sylwetkę. Wydaje mi się, że takie do wychodzenia dobrze wygląda, także raczej na razie zostaje ze mną. Następnie kurtka bomberka welurowa, ona jest z Primarka, to jest rozmiar 40. Jeśli chodzi o detale w postaci zamków, to są w kolorze srebrnym. Zwykła, klasyczna, czarna, krótka kurteczka, tylko właśnie to, że jest welurowa. Ona była bardzo poniszczona. Była mocno zmechacona na tych częściach właśnie materiałowych, natomiast ja już sobie to ogarnęłam golarką. Kurtka kosztowała mnie 5 zł i wydaje mi się, że tak samo jest bardzo neutralna. I kurtka, która raczej leci dalej. Wzięłam ją, bo spodobało mi się bardzo połączenie kolorystyczne. Nie wiem, gdzieś mi się te kurtki podobają. Totalnie nie na mnie, bo to nie jest mój styl, ale jakoś, nie wiem, po prostu przymierzyłam, stwierdziłam, że rozmiar jest odpowiedni i ją wzięłam. Ona mi się kojarzy, nie wiem, z jakąś stadniną konia albo coś w tym stylu. Także taka kurtka raczej nie zostanie ze mną, chociaż chętnie dowiem się Wasze opinie na ten temat. W momencie przechodzimy do dołów i mamy tak, spódnica Dorota Perkins. To jest poliestrowa, ale jest naprawdę cieniutka. Byłam pewna, że to jest wiskoza. Bardzo przyjemny poliester. Kolorystyka nie do końca moja, ale wiecie co, w spódnicy chyba mi to aż tak nie przeszkadza, bo rzeczywiście łączyłabym ją po prostu z czarnym topikiem. Także wydaje mi się, że długość jest fajna, rozcięcie delikatne.
I teraz mam spodnie H&M, spodnie garniturowe z szeroką nogawką. To jest rozmiar S, ale chyba się już naciągnął, bo pasuje. Kieszenie, one w ogóle są takie bardziej otwarte, więc się nie rozchodzą. Tak się prezentują z każdej strony. Myślę, że nogawka jak najbardziej, jeśli chodzi o długość, jest odpowiednia. Nawet do butów będzie wyglądać dobrze. Zwykłe, klasyczne spodnie, myślę, że idealne do pracy. Materiał na minus, bo to poliester, na plus, że one są świeżo wyprane, a nie ma ani jednego marszczenia do wyprasowania, także myślę, że na chłodniejszą pogodę do pracy takie spodnie za 2 zł do wychodzenia. Dużo udało mi się właśnie dorwać spódnic w lumpie. Spódnica w stylu, który uwielbiam, czyli po prostu zwykła z rozcięciem. Co mi się podoba, to to, że zazwyczaj te spódnice są dużo krótsze, takie miniówki, a ona jest naprawdę dłuższa. Poliestrowa, więc raczej nie na lato, tylko później do rajstop i do jakiejś koszuli czy gładkiej bluzki, także myślę, że spódnica jak najbardziej na tak, tak samo nie mnie się, więc jest cudowna. Następnie mam spódnicę, której nie mierzyłam w lumpie i wydaje mi się, że ona raczej ze mną nie zostanie. Nie do końca raczej mój styl. Podoba mi się kolor, jednak nie jest w moim stylu i raczej po prostu pójdzie dalej. Ja myślę, że ubierając się po prostu rano i ona będzie leżeć w szafie, że raczej nigdy jej nie wybiorę. Także ta nie zostaje ze mną, raczej pojawi się na moim Vinted, więc jeśli któryś z Was się podoba, to w razie czego zapraszam. Następnie mam spódnicę, która wygląda, jakby była po prostu szyta u krawcowej. Nie ma żadnej metki ani nic, a zazwyczaj krawcowe szyją takie spódnice. Długość ma idealną, bo kończy mi się w miejscu, które jest w miarę szczupłe, więc wydaje mi się, że mnie wydłuża. Ma też tak samo delikatne rozcięcie, natomiast ona tu ma tak dużo, wiecie co, haftek i wydaje mi się, że może mnie delikatnie w biodrach poszerzać, albo po prostu to jest moja figura i tak ma być. Także ona jest po prostu idealna, rzeczywiście jakby krawcowa szyła ją na mnie, tylko się zastanawiam, czy ten krój jest na pewno dobry dla mnie. Piękny kolor, bo to jest taki jasny szary, więc jest to moja paleta, także naprawdę można ją fajnie wystylizować. Do pracy tak samo sprawdzi się idealnie. Gdzieś przez te właśnie tutaj zszycia wydaje mi się, że może delikatnie poszerzać. Następna spódnica H&M, rozmiar M. I to jest spódnica bardzo, wydaje mi się, że w trendach. Może nie sama spódnica, natomiast ten Print, czyli te takie paseczki niebiesko-białe, teraz są bardzo spotykane w jakichś takich spodniach piżamowych, które dziewczyny teraz noszą w ogóle na ulicach, w tych takich spodenkach krótkich, które też wyglądają jak od piżamy. To jest taka zwiewna spódniczka z falbankami. Wydaje mi się, że na urlop spokojnie mogłabym ją wziąć. Bardzo przewiewna, myślę, że rozmiar jest ok. Długość prezentuje. Ona rzeczywiście wydaje mi się, że jest troszkę bardziej poszerzająca, ale to też jest krój, który nie ma podkreślać figury, tylko rzeczywiście ma być taki bardziej rozchodzący się. Rzecz, w której jestem totalnie zakochana i na pewno jedzie ze mną na urlop, to jest H&M rozmiar M i to jest 100% wiskozowy kombinezon. On tutaj ma gumkę i tak, albo można do niego nosić pasek, ale oczywiście nie mam pasującego, ale wtedy by miała dobrą długość nogawek, albo można sobie właśnie ten pasek tak delikatnie podwinąć, żeby to wyglądało jak bluzka i jak spodnie, tylko wtedy skracają mi się nogawki. W urlopie będzie przeszkadzać, że te nogawki są krótkie, ale rzeczywiście kombinezon jest świetny, kosztował mnie 2 zł. Był ubrudzony, ale wszystko zeszło w praniu, także naprawdę nie mam się do czego doczepić i wydaje mi się, że na urlop w Turcji będzie perfekto. Dziewczyny, ostatnią rzeczą jest sukienka worek, którą wrzuciłam do koszyka w momencie, w którym stałam do kasy, a była bardzo długa kolejka. Wydawało mi się, że ta sukienka jest poliestrowa. Ja czuję, że ona jest sztuczna, natomiast na metce pisze 100% bawełna. Zastanawiam się, jaka to jest odmiana bawełny, że jest tak niespotykana w tym momencie. Rozmiar z metki to jest L i ta sukienka jest na mnie za duża. No nie podkreśla kształtów, ale bardzo mi się podoba. Po pierwsze, pięknie wygląda w ogóle ze złotym odcieniem, więc fajnie ją można wystylizować. Po drugie, w momencie, kiedy mamy kobiece dni i chcemy się ubrać luźno, żeby nas nic po prostu nie dotykało, to wydaje mi się, że ta sukienka jest idealna. Ma delikatne rozcięcie po boku, a po dwóch stronach ma delikatne rozcięcie. Nie wiem, wydaje mi się, że na razie będę sobie w niej chodzić, pomimo że jest taka duża. Jest to trochę wór, ale powiem Wam szczerze, że wydaje mi się, że ja będę miała takie dni, gdzie będę się chciała po prostu ubrać w tą sukienkę. Także ten materiał muszę sobie przetestować na upałach, czy rzeczywiście to jest bawełna, czy po prostu jest źle wszyta metka, chociaż nie chce mi się w to wierzyć i mam nadzieję, że rzeczywiście to jest taka odmiana bawełny, która sprawdzi mi się na upały. Jeśli nie będę chodzić w tej sukience, to oddam ją po prostu mamie. Myślę, że moja mama też z tej sukienki się ucieszy. Nie wiem, czy nie będzie na nią za długa, bo dla niej byłaby do ziemi. Moja mama jest ode mnie z 15 cm niższa, więc dla niej ta sukienka byłaby, myślę, że do ziemi, ale zobaczymy. Zobaczymy. Na ten moment ta sukienka strasznie mi się podoba. Jest jedną z ładniejszych rzeczy, którą dorwałam, no ale rzeczywiście mogłaby mieć rozmiar mniejszy.
No ale lump to lump, tak? Lump to lump, nie ma wyboru rozmiarów, także bierzemy co jest i tyle. To było na tyle z dzisiejszego haulu lumpeksowego. Uważam, że naprawdę chyba do tej pory był to najlepszy haul lumpeksowy i bardzo dużo rzeczy jest takich typowo dopasowanych do mnie. I się dowiem, co Wam się najbardziej spodobało, a co jest totalnie na nie, żebym wiedziała, czy aby na pewno podjęłam dobre decyzje. Także dziękuję Wam pięknie za oglądanie, cieszę się, że jesteście. Zachęcam do subskrypcji kanału i widzimy się w następnych odcinkach. Hej!